Trzeci turniej Sołectw to impreza cykliczna, której organizatorem jest Urząd Gminy Uroczyste powitanie i rozpoczęcie. Poproszę pana wójta.
Pani dyrektor, drodzy Państwo, trzeci turniej uważamy za otwarty.
Dziękujemy, panie wójcie. Trzymaliśmy kciuki za pogodę całą noc. Powitania i otwarcia trzeciego turnieju Sołectw dokonał wójt gminy Tczew, pan Roman Rezmerowski, a towarzyszyła mu dyrektor szkoły podstawowej imieniem Obrońców Pomorza Gdańskiego w Miłobądzu, pani Elżbieta. Tejże scenie i to wszystko w Miłobądzu. Oj, w osłabieniu dzisiaj. Witam serdecznie.
Wdech to ja, wydech ty, raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech i wydech zawsze w zgodzie i od święta.
Podczas trzeciego turnieju Sołectw. Pierwsza prezentacja już za nami. Koło gospodyń, pierwsza konkurencja dla sołtysów. Jak sołtys został strażakiem oraz dla dzieci. Pierwsza konkurencja to konkurencja modli od dzieci.
Słuchajcie Państwo, chodzi o to, kto najszybciej ubierze się w strój, najpierw spodnie, potem koszula, na to kamizelka i chodzi o to, żeby wszystko było dokładnie i pozapinane. Się gotów, start! Ja podpowiem tylko, że niektóre stroje są różnej wielkości. Ktoś może mieć pecha. Dzieci, które biorą udział w pierwszej konkurencji. Oj, ten pan się... Czwarty.
Strażacy. Po pierwszej konkurencji, drodzy Państwo, kiedy już będą wyniki, zapraszam.
Tylko pamiętaj, żeby nie tył do przodu. To też będzie ważne. Koszulka nie może być tył do przodu. Będziemy sprawdzać.
Oj, uśmiechnąć się!
I strzela. Uwaga!
W Pachołku. Czarlin drugi. Czatkowy trzecie. Malenin czwarty. Konkurencja jest szybkościowa, liczy się czas, znaczy czas. No i
Do dzisiejszego turnieju przygotowanego przez gminę Tczew Bałdowo, sołectwo Czarlin, sołectwo Czatkowy, sołectwo Malenin, sołectwo Miłobądz, sołectwo gości do Szkoły Podstawowej imieniem Obrońców Pomorza Gdańskiego w Miłobądzu. To, co tutaj się dzieje, to trzeci turniej sołectw na zaproszenie gminy, konkurs turnieju sołectw, który się odbywa. Dwie konkurencje dla dorosłych za nami.
47,59 czas, 3 punkty. Miłobądz 34,81, 2 punkty. I
Zapraszam wszystkich sołtysów do rejestracji. No to pan powiedział, że moherowy, ja tylko powiedziałem, że z krótkim włosem. Nieważne, nieważne. Zapraszam sołtysów, podchodźcie. Po lewej stronie sceny za chwilę będą zawodnicy podchodzić. Kolejno pan Mieszko Wysiński, który jest
uwaga, aby tak nim rzucić, żeby poleciał jak najdalej. Każdy uczestnik będzie miał 3. Będziecie Państwo rzucali stąd w tamtą stronę. Technika, technika dowolna. Moment, moment, tam. Jeszcze. Nie, bo liczy się miejsce zetknięcia z ziemią. Jeszcze, proszę bardzo, Czatkowy.
Zielone światło się pojawiło i można. Ale ładnie poleciał. O! O! No, trochę zawirował.
Atrakcje przygotowane przez gospodarzy to m.in. bezpłatne dmuchańce dla wszystkich dzieci. Od godziny 9 już tak się dzieje. Potrwa przynajmniej do godziny 11:30, że te zamki dmuchane będą nieodpłatne dla wszystkich dzieci. Osoba, która zakupiła los z numerem 76. Kto z Państwa ma los z numerem 76?